Karma rodowa i historia z konsultacji. Klientka bierze sobie za męża człowieka, który wykonuje ten sam zawód, co jej dziadek. Dziadek był drukarzem. I klientka ma pasję do pisania, pisze jednak do szuflady. Z rozmowy wynika, że gdyby miała więcej odwagi i pewności siebie, to najprawdopodobniej mąż mógłby publikować to dla niej, to jaki ona ma talent, uwidocznić, uwidocznić go. Więc to, że dobieramy sobie takich partnerów, jakich sobie dobieramy, może być również dla nas wsparciem, aby realizować się w życiu. Bo dostajemy nie tylko mężczyznę czy kobietę do kochania, do życia, ale też do urealniania naszych potrzeb serca. W tym wypadku pisania i upubliczniania twórczości, która jest chowana do szuflady. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Ze świadomością tego, jak to, co robisz, wspiera Cię w dotychczasowym życiu. Zapraszam na grupę na Facebooku. Link do mnie znajdziesz w moim bio. Do zobaczenia.